Państwa bardzo serdecznie. Kadr miasta, studio, ale tym razem ponownie całkiem nietypowo. Spotykamy się dzisiaj z młodymi ludźmi, z rodzicami tych ludzi, z ludzi, ludźmi, którzy naprawdę mają sukcesy na swoim koncie, ale wszystko po kolei. Z nami dużo techniki, a ponieważ ja się na technice zupełnie nie znam, oddam głos naszym specjalistom, ale najpierw poproszę Was, byście się wszyscy przedstawili.
Witam, Wojciech Sobczyński, rodzic Pawła i taki troszkę opiekun może, mentor, coś w tym stylu.
I na pewno fascynat, ale o tym się Państwo sami przekonają. Chłopaki, przedstawcie się.
Dzień dobry, jestem Paweł. Tutaj zaprogramowałem tego całego robota.
Ja jestem Wiktor.
Wiktor, rozumiem, że też troszczysz się o kwestię komputerową. Pięknie. Spotykamy się tutaj dlatego, że we Włoszech odbyły się ważne zawody, ważne dla nas, jako dla Tomaszowa Lubelskiego. To, że Tomaszów Lubelski stoi robotyką, to dobrze wiemy, ale to, że z trójki, to troszkę taka nowość, bo wielkie sukcesy właśnie ze szkoły podstawowej numer trzy. Co to były za zawody? Powiedzmy choćby w takim skrócie naszym widzom, dlaczego się tutaj spotykamy, co się takiego wydarzyło?
To są międzynarodowe zawody ogólnoświatowe, w których bierze udział bardzo dużo krajów. W tym roku we wrześniu one się odbyły. Startowało czterdzieści cztery państwa z całego świata i to takie bardzo egzotyczne jak R P A na przykład. Dużo krajów azjatyckich, Kanada, Stany Zjednoczone. No i oczywiście Polska miała swoją bardzo dobrą reprezentację, bo pojechało głównie z Tomaszowa, właśnie głównie z Tomaszowa, bo jesteśmy takim, nie wiem jakby to powiedzieć, zagłębiem tego, tej informatyki przez naszego opiekuna Mateusza Stefanika. To nie były pierwsze zawody, bo rok temu chłop, chłopcy też byli na zawodach międzynarodowych, byli w Danii. Tam też startowali. Które miejsce w Danii zajęliście? Ósme miejsce w Danii zajęli, a teraz w tym roku we Włoszech zajęli szóste miejsce na świecie. Tak jak powiedziałem, to czterdzieści cztery państwa, tysiąc pięćset zawodników startowało. Szóste miejsce na świecie, ale w Europie, z Europy to wyprzedziło nas tylko jedno państwo, Słowenia. No może coś po, o tym robocie, bo to głównie o to chodzi, że robot został zaprogramowany przez chłopaków dzięki ich pasji.
To właśnie z pasji powstało to dzieło, o którym zaraz nam chłopaki opowiedzą, ale wspomnieliśmy też o szkole Trójce. Rozumiem, że jesteście absolwentami tej szkoły.
Tak.
To tam pojawiła się miłość do robotyki?
Też. U mnie pojawiła się, jak zacząłem chodzić w drugiej klasie podstawówki do, na zawody, nie na zawody, na lekcje informatyki do pana Stefanika i to wtedy dla mnie zaczęła się historia z informatyką.
Mhm, i to zaczęło się rozwijać. Do czego doszliśmy aż tutaj? Rozumiem, że to jest ten model, ten robot, który tak wysokie szóste miejsce na świecie zdobył. Powiedzmy naszym widzom, co to jest.
Dobrze, tak więc zacznijmy od początku. Nasz robot nazywa się TerraScout i jak można tutaj widzieć, zauważyć, yy, główna część tego robota została wydrukowana na drukarce trzy D w naszej szkole w Trójce, ale ciekawsze rzeczy znajdują się pod, pod nim. Yy, Na pierwszym planie widzimy tutaj kamerę, która robi, zdj- robi zdjęcia gleby, po czym przesyła ją do mikrokomputera Raspberry Pi, który analizuje t- tą glebę oraz przesyła przez t- telefon, ten telefon, tego telefonu używa jako router i przesyła wyniki do naszego laptopa, który nam je wizualizuje oraz pokazuje nam, w jakim procencie jest to ta gleba. Czyli tutaj pokażę. Więc tak, mamy, y, mamy na przykład tutaj y, glebę wapienną. Klikamy, aby zrobić zdjęcie gleby. I jak można zauważyć, mamy wynik tutaj dwadzieścia dziewięć procent, że jest to gleba wapienna. Czemu nie może być na przykład sto? Ponieważ procenty muszą się rozchodzić na inne też gleby, bo mamy za, w naszym robocie mamy zaprogramowane, żeby wy-, rozpoznawał pięć typów gleb, czyli jak wcześniej już pokazałem, wapienną, gliniastą, czarnozie-, czarnoziem, torfową oraz piaskową.
Jak to się dzieje, że robot rozpoznaje glebę? To mnie ciekawi. Zapytam właśnie jako taki laik, który zupełnie się na tym nie zna, ale jak to się dzieje, że robot potrafi rozpoznać, jaka to jest gleba?
Zap-, właśnie w mikrokomputerze Raspberry Pi za-, wprogramowałem no, sztuczną inteligencję, ale dokładnie sieć neuronową, w którą wgraliśmy paręset zdjęć. Jest to na takiego robota jest to dosyć mało, niestety, ale pieniądze i czas nam na to nie pozwoli, żebyśmy mieli więcej tych zdjęć. Ale i tak, na taką ilość zdjęć yy, nasz robot dobrze rozpoznaje te gleby. Nie najlepiej, dałoby radę wprowadzić lepsz-, yy, lepszą sie-, sieć neuronową, więcej zdjęć, ale to jest niestety tylko tyle, co udało nam się osiągnąć na tak mały czas.
No właśnie, ale mówimy tutaj o glebach. Dlaczego akurat ten temat? Czy to był temat przewodni? Dlaczego właśnie taka tematyka?
Yy, tak, to był temat przewodni zawodów. Yy, te, dokładnie tematem było yy, życie zgodne z naturą.
I byli, byliśmy u, rol, u rolnika, który nam powiedział, że tak, zapytaliśmy się go, czy nasz pomysł byłby dobry, odpowiedni. Poszliśmy do rolnika, powiedział nam tak, że on sam by tego używał. Powiedział nam też, że dwadzieścia, bardzo długi czas temu, jeszcze za komuny, Polska zrobi, robiła klasyfikację bonitacyjną gleb, ale no pięćdziesiąt lat temu, sześćdziesiąt, te gleby mogły się zmieniać pod wpływem deszczów, jakichś innych naturalnych problemów.
Mhm.
Ale to nie wszystko. Poszliśmy się też jeszcze spytać do urzędu gminy, jak to wyglądało, jakby to wyglądało. Oni powiedzieli nam, żeby, że ko- korzystaliby z tego. Był, jest to, też powiedzieli, że jest to dobry pomysł, ale więcej powie Wiktor, mój kolega.
No to w owym urzędzie gminy wysłano nas również do starostwa powiatowego. Tam dowiedzieliśmy się, jak wygląda proces rozpoznawania tej gleby. I wyznaczona osoba zmierza na daną tą działkę i poprzez wizualiz- przez wzrok yy, określa, jaki jest to rodzaj gleby. Nasz robot mógłby zastąpić tą osobę, co by było bardziej sprawne i do- wyniki byłyby dokładniejsze. Ponadto pokazano nam również mapkę, jak wygląda z góry zdjęcie z satelity i pokazuje ono równoległe linie ukazujące granice działek i nie, nieregularne kolorowe linie, które ukazają, ukazują rodzaje gleb. I na jednej działce może występować i powiedzmy gleba torfowa i gleba czar- czarnoziem. Więc, a rolnik chciałby, żeby na każdym centymetrze jego działki miał taką samą żyzność tej gleby, a więc na, w miejscu, gdzie jest gleba torfowa, jest zmuszony do dania więcej ilości pestycydów, a my chcielibyśmy tego uniknąć i być bardziej naturalni i tutaj wkracza nasz robot.
Pomysł jest rewelacyjny. Powiedzcie mi, czy wy już się spotkaliście z tego rodzaju robotem poszukującym, właśnie rozróżniającym gleby, czy to jest całkowicie wasz pomysł?
Yy, tak, to jest całkowicie nasz autorski pomysł. Sami na to wpadliśmy. Na potrzeby zawodów oczywiście.
Mhm. Pomysł jest naprawdę rewelacyjny. Rozumiem już kolor robota, ale mamy tu jeszcze dwie rzeczy, o których nie wspomnieliśmy. Zacznijmy może od tego.
Dobrze, to są gogle, gogle, przez które widzimy obraz z tej kamery.
Yy, transmituje ona obraz, gogle ją odbierają i nam pokazują. Również można, yy, tutaj mamy urządzenie, które pozwala też przechwytywać ten obraz z kamery i go transmitować na laptopie.
Wiktor pokaże, jak jeździ ten robot. Tutaj zrobiłem miejsce na stole specjalnie.
I tak, to jest robot, który jest sterowany przez mikrokontroler, który się nazywa E S P trzydzieści dwa i dzięki temu, że y, pozwala on na Bluetootha, żeby sterować przez Bluetootha owym robotem, pod-, zaprogramowaliśmy pada trzy D, dzięki któremu, jak widać, można sterować tym robotem. Z tyłu ma ramię, które służy do pobierania próbek gleby do głębszej analizy. I jak wspomniał mój kolega, z przodu jest jeszcze kamera, która również się obraca, aby widzieć podgląd.
No i widok z tej kamery jest na tych goglach V R. Czyli jest, no to muszę powiedzieć, bo chłopaki, to jest całkowicie autonomiczny, zdalnie sterowany, czyli sam pojazd może jeździć, być sterowany z, z pomieszczenia wewnętrznego. Tutaj używają do, do, jako routera telefonu, ale jakby był podłączony do jakiejś większej sieci, to mógłby być całkowicie zdalnie sterowany. Musicie coś jeszcze powiedzieć o całej dokumentacji, bo do tych zawodów musieliście przygotować całkowicie całą nową dokumentację odnośnie tej, tego robota, bo na tym polegają zawody, żeby wszystko udokumentować to, co robiliście, prawda?
Prawda. Yy, cała dokumentacja ma około z pięćdziesiąt stron i s-, yy, większość tych stron to jest właśnie, skupiłem się pisząc ją, na sieci neuronowej, ponieważ nie jest to najczęściej spotykana rzecz na świecie i trzeba było ją dogłębnie wytłumaczyć oraz żebyśmy, żebyśmy my mieli jak ją wytłumaczyć sędziom. Yy, połow-, sam program napisałem w języku Python, używając, y, wielu bibliotek, czyli czegoś takiego, co pozwala nam, y, coś zaprogramować, ponieważ w samym Pythonie nie ma wszystkiego. Trzeba po prostu pobierać rzeczy, które pozwalają nam programować dany, daną rzecz.
Wiktor, powiedz, jak wyglądają zawody, żeby widze, widzowie wiedzieli, jak to wyglądało.
Tak, ja do zawodów jeszcze jedno mam pytanie, ale to jak już powiesz, jak wyglądały zawody, to jeszcze jestem ciekawa tego, jak obserwowaliście innych waszych e, konkurentów. Ale najpierw zacznijmy o zawodach.
No to same zawody trwają zwykle trzy dni, gdzie pierwszy dzień służy głównie, aby rozstawić się w tym, jak to nazywają, boksie, żeby Zareklamować to, zaciekawić tych przechodniów czy tam innych uczestników. Nakleja się plakaty o swoim robocie, główne takie informacje. I to jest w sumie pierwszy dzień. Drugi dzień, w nim zazwyczaj mamy dwie sesje sędziowskie, przy których musimy, powiedzmy to w cudzysłów, sprzedać sędziom naszego robota. I do tego ludzie, którzy przychodzą oglądać same zawody, są ciekawi, pytają i też musimy im na to odpowiedzieć, ponieważ jest taka osoba, która jest, wygląda jak, norma, jak każdy inny, lecz ma funkcję, żeby sprawdzić, czy faktycznie uczestnicy odpowiadają na pytania ludziom, którzy przychodzą. A co do pani pytania poprzedniego, jak wygląda nasze dowiadywanie się od innych uczestników, no to jest to, są to zawody międzynarodowe, to wszystkie informacje zdobywamy po angielsku. Też występuje ta bariera językowa, co utrudnia wszystko, lecz yy, udawało nam się dogadać.
Mhm. Były jakieś pomysły, które Was zaskoczyły? Bo na przykład ten pomysł jest bardzo zaskakujący, ciekawy i nowatorski, ale czy Was zaskoczył czyjś pomysł inny z innego kraju?
Yy, powiem tak, ja zbytnio nie miałem czasu chodzić i rozglądać się po innych projektach, ale moją uwagę przykuł szczególnie projekt z innej, z innej kategorii naszych ko- kolegów z Polski, którzy mieli robota zbudowanego peł- w pełni metalowego, który, którego zadaniem było, znaczy był wielozadaniowy. Można było do niego do, domontować na przykład spryskiwacz do, do jakichś, od jakichś chwastów, nasiona i tak dalej. Naj, zaciekawiło, najbardziej zaciekawił mnie pomysł z tym, że on jest wie, wielozadaniowy. Wiele można, w wielu miejscach można go zastosować.
Mhm. Ciebie coś zaskoczyło? Widziałeś jakiś inny projekt?
Ja patrzę na to z tej strony, że ciągle napotykaliśmy jakieś problemy z, z robotem i bardziej chcieliśmy się skupić na tym, aby dopiąć wszystko na ostatni guzik, niż rozglądanie się za cudzym.
No i dobrze, chłopaki są konkretni, wiadomo, że dbają o swoje. Powiedzcie mi, jak wpadliście na to? Bo to, że to jest nowatorskie, że będzie pożyteczne, że być może przed wami ogromna przyszłość w związku z tym, ale jak wy na to wpadliście, że tu kamerka, że tu musi pójść sygnał, że trzeba zaprogramować? Jak?
Znaczy, główną część naszego robota, czyli to, co jeździ i tą kamerkę oraz e, chwytak, wzięliśmy z naszego poprzedniego projektu z zawodów z Danii. Dlatego nie mieliśmy trochę więcej czasu na obmyślenie jakiegoś pomysłu. Sam y, TerraScout, sam pomysł na badanie gleby Yy, wziął się, usłyszeliśmy o zawodach, to zaczęliśmy burzę mózgów. I w końcu wy, wymyśleliśmy, że coś takiego, nigdy nie słyszeliśmy o czymś takim jak nasz robot, kto badałby glebę przez zdjęcia. I pomyśleliśmy, że to byłby dobry pomysł. Ale także chciałbym jeszcze powiedzieć, yy, że sam pomysł na sie- zaimplementowanie sieci neuronowej yy, z, znalaz- znalazłem, jakby us- o, usłyszałem od mojego kolegi, który też się fascynuje in- informatyką, robotyką. Zapytałem się go, co on robi pewnego dnia i powiedział mi sieć neuronową. I od tamtej pory powie- zaproponował mi, żebym mnie nauczył trochę informatyki i w taki sposób mogłem zaprogramować tego robota.
A ja teraz zapytam jak typowy laik i pewnie część osób, która właśnie googluje pewne słowa, co to jest ta sieć?
Sieć neuronowa jest to yy, sztuczna inteligencja. Na, nasz, na przykładzie naszego robota powiem, że ona analizuje przez różne mm, kolumny jakby sieci neuronowej, analizuje zdjęcia w naszym wypadku, yy, w tych, co już wie, w co, co, mu, co my mu wgraliśmy. I on porównuje to zdjęcie, które zrobił, do tych zdjęć, które ma w swojej jakby pamięci.
Mhm. No to nawet ja zrozumiałam. Cieszy mnie to bardzo. Skoro nie było nigdzie takiego robota, nie spotkaliśmy się z czymś takim, trzeba by chyba opatentować.
Myślę, że tak <laughs> można by było spróbować opatentować. Z tym, że to jest taki robot, chłopcy chodzą, chodzili do szkoły podstawowej numer trzy, więc to w ramach zajęć szkoły podstawowej numer trzy został zbudowany. W tej chwili są już starsi, bo chodzą do innych szkół. No powiecie, do jakich szkół chodzicie w tym momencie, bo to też jest ważne.
Ja chodzę do Liceum Ogólnokształcącego imienia Bartosza Głowackiego.
A ja chodzę do zespołu szkół techniczno-motoryzacyjnych, zwanego jako mechanik.
Szanowni Państwo, nie trzeba uciekać z Tomaszowa Lubelskiego, żeby dalej się rozwijać, co mnie bardzo cieszy, ale mówimy o Waszym rozwoju. Powiedzcie, co dalej. Idziecie dalej w robotykę, idziecie dalej w informatykę, w sieci neuronowe?
W sieci, ja osobiście w sieci neuronowej sobie, generalnie w informatykę robię sobie małą przerwę po tych zawodach, ale za jakiś czas zamierzam wrócić i może na następne zawody uczestniczyć.
Mhm.
Ale na zajęcia do pana Stefanika dalej chodzisz cały czas.
Tak, tak, chodzę.
A przyszłość, z czym wiążesz?
Yy, powiem tak, informatyka i robotyka jest to dla mnie hobby.
Nie wiążę z, z nią bardziej jakichś y, mm, dalszych jako pracę, jako pracę, tylko chcę zostawić to jako hobby, żeby się zrelaksować. Generalnie to chciałbym zostać ortoptystą w przyszłości.
To znaczy
Y, badać ludziom oczy.
piękna, piękna praca. Przyda się, zwłaszcza teraz, gdy siedzimy dużo przy laptopach. Jak będzie z tobą, jak jest z tobą?
No, ja też uważam robotykę jako hobby, a w przyszłości planuję pójść w branżę samochodową mechaniczną.
No proszę, i pięknie. To może być bardzo dochodowe hobby, więc trzymajcie się go bardzo dzielnie. I na koniec jeszcze zapytam pana, no dumny pan z syna.
No jak najbardziej. To oni wykonali, chłopcy, bardzo dużą pracę, bo jak Państwo tu widzą, to jest wszystko przygotowane. Wykonali setki zdjęć gleb, przygotowali skoroszyty, to, to przygotowanie do takich zawodów to nie jest dzień czy dwa, to było, nie wiem, miesiącami różnych spotkań. Tu też powiedzieli, że mieli jakieś tam problemy z tym robotem i to jest też fajne, że oni potrafili się zmobilizować, naprawiali, robili, szukali wyjścia. To jest taka nauka życia tego wszystkiego. W ogóle te całe zawody to jest taka piękna przygoda. Ja to patrzę z zewnątrz, że spotykają się ludzie z całego świata. Naprawdę o różnego, o różnych językach, różnej maści, różnego koloru skóry i mogą się pięknie bawić. Ja bym chciał, żebyście coś jeszcze powiedzieli o takiej fajnej rzeczy, która się zawsze odbywa na tych zawodach. Myśmy byli drugi raz, więc już jesteśmy, wiemy jak to wygląda. Spotykanie się i rozdawanie sobie pamiątek.
Tak, to była jedna z najbardziej, według moi, moim zdaniem, jedna z, na, z najlepszych części tych zawodów. Polegała ona, był, polegała ona na rozdawaniu między sobą, między różnymi państwami, osobami, zawo- y, drużynami, jakichś pamiątek ze swoich krajów, pom- jakieś na przykład słodycze, jakieś torby, wisiorki i tak, i tak dalej.
Tam
Ja, ja powiem, jak to dokładnie wygląda, bo ja z zewnątrz na to patrzyłem. Olbrzymia sala, tysiąc czy ponad tysiąc osób, każda, każde państwo chce się zareklamować. Myśmy też mieli jakieś tam znaczki z, z polskim orłem, inne kraje miały jakieś tam inne znaczki, swoje własne wyroby, własne słodycze jakieś tam. No, Szwajcarzy na przykład słyną z super cukierków, więc oni, Szwajcarzy, rozdawali cukierki, z Korei jakieś inne rzeczy przywozili i każdy przychodził pomiędzy sobą i się wymieniali tymi wszystkimi rzeczami. To wyglądało jak zbieranie takich nagród, bonusów. No, no przepiękna rzecz, przy tym ja, wspaniała zabawa tego wszystkiego i y, wspaniała integracja dzieciaków z różnych kontynentów, z różnych wyznań, różnych krajów, różnych języków. To było piękne.
Można powiedzieć, że naprawdę nauka, podobnie jak i kultura, łączy bez względu na różnego rodzaju jakieś przeciwności, ale na zakończenie, już teraz naprawdę na zakończenie, ogromne wsparcie było także od pewnych osób i, i grup, które wspierały ten wyjazd, także ten model. Kto wspierał Was przede wszystkim?
No tak, takie zawody to nie jest tania rzecz, bo to były zawody we Włoszech, więc tam trzeba się dostać. Zawody trwają pięć dni, hotele, przejazdy, to wszystko. No, rodzice się dokładali, ale główne podziękowanie dla burmistrza, bo on bardzo dużo partycypował w kosztach wyjazdów chłopaków i te, tych wszystkich te opłacanych kosztów tego wszystkiego. Także dziękujemy, panie burmistrzu.
Jak widać, w naukę warto inwestować. Szanowni Państwo, ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Będę śledziła, czy chłopaki będą brali jeszcze w czymś udział. Mam szczerą nadzieję, że właśnie tak będzie. Pozdrawiamy także Mateusza Stefanika. A Was, Szanowni Państwo, zachęcamy, by najmłodszych mobilizować do rozwijania umiejętności tego typu, bo jest w tym przyszłość. Jak widać, mogą powstać naprawdę nowatorskie pomysły. Dziękuję serdecznie za to spotkanie Wam wszystkim.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Do zobaczenia.